Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, o nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie.
Dla was pytanie, co teraz będą u was widzieć inni, bo będą. Tak jak dotąd może nie wszyscy wiedzieli, że jesteście klerykami w seminarium, to teraz już wszyscy będą wiedzieli. Więc myślmy o tym, że ten strój duchowny jest wezwaniem, by starać się żyć tak, by faktycznie inni mogli od nas przejmować jak najwięcej, by mogli nas naśladować. Czy to jako prezbiterzy, czy to jako diakoni, czy to jako świeccy. Byleśmy umieli pracować dla winnicy Pana Zastępów. Żebyśmy mogli powiedzieć Panu żniwa, gdy przyjdzie, żebyśmy mogli mu powiedzieć, że oddajemy ten plon, że co w nas zasiałeś. Tu się zwracam do braci z pierwszego roku, którzy przychodzą do seminarium, do miejsca, miejsca zasiewu, miejsca wzrostu ziarna. Byśmy wszyscy mogli powiedzieć, że to, co zostało w nas zasiane od pierwszego roku seminarium, od pierwszego formacji, że nie przeszkadzaliśmy temu, że to wyrosło i dało owoce. Amen.
Niech ta szata przypomina im, że powinni chlubić się tylko z krzyża naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech świat będzie ukrzyżowany dla nich, a oni dla świata.
Panie, pragnę coraz bardziej upodabniać się do Ciebie. Chcę zmieniać moje serce, ale nie wygląd zewnętrzny. Spraw proszę, aby sutanna, którą przywdziałem, była zewnętrznym znakiem przynależności do Ciebie, wyrazem usilnego starania o wewnętrzną przemianę. Daj mi łaskę ukochania stroju duchownego, abym nosił go z godnością i pokorą i był dla innych czytelnym znakiem Twojej obecności. A kiedy strój ten stanie się powodem drwin i cierpienia, daj mi łaskę pogodnego zniesienia doznanych upokorzeń dla większej Twej chwały. Amen.